Partnerem kanału jest chroneo kropka p l, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności.
Cześć, Mateusz z tej strony. Zapraszam Was dzisiaj do przeglądu zegarkowych newsów. I zaczynamy od newsa, od którego miałem zacząć poprzednie komentary, bo postanowiłem właśnie to poprzednie nagrać tak na gorąco ze względu na premierę nowego zegarka Tudora, czyli zegarka Pelagos F X D z komplikacją G M T. I plan trochę mi się nie powiódł, jak pewnie <laughs> zauważyliście, bo siadając do komentary z zamysłem nagrania czegoś o nowym Tudorze, zapomniałem wspomnieć o nowym Tudorze. Tak rozpędziłem się z innymi newsami, że przegapiłem ten najważniejszy, ale już nadrabiam zaległości. Mamy zatem wspomnianego Tudora F X D, czyli ten zegarek ze y, nietypowym mocowaniem paska, ponieważ nie mamy tam standardowego teleskopu. Recenzję podstawowego modelu F X D możecie zobaczyć na kanale. To był mój drugi film, jaki w ogóle na ten kanał nakręciłem. Tutaj ten zegarek wyposażony został w mechanizm, jaki wcześniej widzieliśmy w Tudorze Black Bay G M T, czyli ten cienki, płaski mechanizm, który pozwala Tudorowi F X D zachować bardzo kompaktową wysokość w granicy dwunastu i pół milimetra. Patrząc wstecz na poprzednie zegarki Tudora z poprzednich lat z komplikacją G M T, jest to fantastyczny wynik, który pozwala temu zegarkowi nie być grubszym niż jego standardowa wersja, bo Diver F X D również miał dwanaście i pół milimetra, co samo w sobie jest bardzo fajną wiadomością. Estetyka tego zegarka również. I tutaj jestem trochę na Tudora zły, bo myślałem, że mam już, e, z głowy tego producenta, a tutaj proszę. Kolejny zegarek, którego muszę planować kupić, bo nie umiem się oprzeć. Mamy tu zatem standardową kopertę czterdziestodwumilimetrową, tak jak w tym poprzednim F X D, ale coś jest w tym zegarku, że on na nadgarstku leży bardzo kompaktowo, nawet mimo tego, że nie mamy tutaj możliwości stosowania standardowego paska, tylko paska przepuszczanego pod kopertą, który dodatkowo troszeczkę ją od nadgarstka podnosi i wydłuża te optycznie widziane lug to lug, ale w jaki sposób to działa, skoro ten zegarek ma dokładnie takie same wymiary jak ten F X D, którego ja miałem i recenzowałem, zakładam, że równie dobrze nosiłby się w tej wersji G M T. Kolorystyka może być polaryzująca, domyślam się, że nie każdemu będzie się podobało to nawiązanie do vintage w postaci kremowych indeksów wskazówek, oznaczeń na bezelu, aczkolwiek ja tu widzę właśnie te kremowe indeksy, nie widzę udawanej patyny.
E, wszystko wygląda dalej nowocześnie, jedynie w trochę innej wariancie kolorystycznym, więc mnie absolutnie to nie przeszkadza. Sam bezel otrzymał oczywiście podziałkę dwudziestoczterogodzinową, która pozwoli Wam na śledzenie jeszcze jednej dodatkowej strefy przy wykorzystaniu właśnie tego bezela. Estetycznie też wygląda zupełnie inaczej niż w standardowym F X D. Tutaj również podejrzewam, że nie każdemu ta zmiana może pasować. Ja sam nie jestem do końca przekonany, czy wolałbym tutaj, e, czy czasem nie wolałbym tutaj standardowego bezela diverowego, a podziałkę G M T gdzieś, e, na chapter ringu, na tarczy zegarka, by zachować funkcjonalność jednocześnie divera i zegarka typu True G M T, czyli tego, który śledzi waszą domową strefę, e, czasową podczas gdy wy tę domową strefę opuszczacie. No ale jest jak jest. Nie mam zamiaru narzekać. Tak jak wspomniałem, nadal podoba mi się bardzo. Rzut oka na lumę. Widzimy tutaj zastosowanie dwóch kolorów lumy. Zielona na, e, bezelu i na wskazówce G M T, czyli zielona luma odpowiada za funkcjonalność właśnie strefy czasowej, natomiast niebieska, ta standardowa tudorowa luma, którą widzieliśmy właśnie w tym klasycznym diverze F X D, e, odpowiada za wskazywanie czasu. No bardzo klarowny, estetyczny podział, jeśli chodzi o tę kwestię. Mechanizmu nie widzimy, ale mamy tutaj mechanizm od Kenissi. Kenissi będącym, y, marką wydzieloną z Tudora, odpowiedzialną za produkowanie dla Tudora mechanizmów, które myślę, że możemy śmiało nazywać mechanizmami in-house'owymi oraz, y, dostarczając te same mechanizmy do innych producentów. O problemach z tym mechanizmem G M T w mniejszej, cieńszej wersji nigdy nie słyszałem. Ta jego wersja grubsza miewała problemy ze zmianą daty, ale tutaj raczej ten problem występować nie powinien. A właśnie, a propos daty, to, y, jak widzimy, zegarek o datę został wzbogacony, co dla mnie samego jest plusem, ale tutaj znowu pewnie znajdą się tacy, który, którzy woleliby tej daty na zegarku nie widzieć. I cena tego zegarka wynosi cztery tysiące siedemset euro, a nie wspomniałem jeszcze o tym, że ta wersja mechanizmu Kenissi jest certyfikowana przez Metas, więc mamy tutaj dokładność od zera do pięciu sekund na plusie na dobę i cery, i testowanie całego tego zegarka pod kątem wodoszczelności, pod kątem odporności na magnetyzm, czy właśnie pod kątem tej, e, dokładności chodu, więc dostajecie tutaj pakiet taki jak w zegarkach Omega. I na tym tle, e, wydaje mi się, że jest to bardzo atrakcyjna cena, że jest to nadal świetna oferta na rynku, aczkolwiek oczywiście nie dla każdego. Co tutaj można zaprognozować, to zapewne pojawienie się innych wariantów kolorystycznych, może bardziej nowoczesnych, bez tych kremowych akcentów.
A następnym krokiem pewnie będzie Pelagos trzydzieści dziewięć milimetrów z komplikacją G M T. Zapewne ucieszyłby wielu fanów Tudora, bo jest to ten normalniejszy, zwyklejszy zegarek dla ludzi, którym niekoniecznie ta konstrukcja F X D pasuje. No tak czy inaczej, uważam, że jest to fantastyczna premiera, zegarek bardzo mi się podoba. Rado idzie za ciosem i kontynuuje bardzo udany projekt zegarka Anatom, który został wypuszczony na początku tego roku, yy, lub pod koniec zeszłego, już w sumie nie pamiętam. Yy, to są fantastycznie wyglądające i leżące zegarki, których jedynym problemem, przynajmniej tak jak ja widziałem, yy, przymierzając go na żywo, było takie uczucie niekoniecznie wysokiej jakości w odczuciu takim wizualnym. Ten zegarek po prostu wyglądał troszeczkę plastikowo. I to, co tutaj zaprezentowali, myślę, że rozwieje wszelkie wątpliwości, czym zegarki Anatom są, ponieważ mamy tutaj do czynienia z zegarkiem w pełnej ceramice. Rado jako producent, pionier w kwestii wykorzystania ceramiki do kopert i bransolet zegarków, no tutaj ma pełne prawo odwoływać się do tego swojego dziedzictwa i robi to w sposób fantastyczny, bo ten Anatom wygląda zjawiskowo. Koperta tego zegarka ma bardzo fajne rozmiary, trzydzieści dwa milimetry w szerokości i czterdzieści sześć milimetrów, e, powiedzmy lug to lug, co sprawia, że prezencję na nadgarstku ma naprawdę solidną, ale dzięki temu, że jest fajnie zbudowany, bardzo przykleja się nawet do mniejszego nadgarstka, takiego jak mój. Pomaga tutaj niewątpliwie te jedenaście milimetrów wysokości, aczkolwiek jeśli miałbym się czepiać, to uważam, że tutaj powinno być poniżej dziesięciu milimetrów, by ten zegarek wyglądał jeszcze lepiej, by wyglądał naprawdę rasowo. Ale pomijając już te moje własne preferencje, uważam, że całość wygląda po prostu fantastycznie. I uważam, że ceramika jest tutaj idealnym wyborem na ten zegarek. W środku mamy E T dwa osiem dziewięć dwa, czyli właściwy wybór do takiego zegarka ze względu na smukłość tego mechanizmu, ale niekoniecznie trzeba go pokazywać, zwłaszcza że już pomijając to, że to jest najbrzydszy element tego zegarka, to nijak pasuje tutaj ten okrąglutki dekielek przeszklony do całego zegarka, na którym są praktycznie same proste krawędzie. No, myślę, że jest to duża pomyłka. Zdecydowanie lepiej prezentowałby się tutaj zamknięty dekiel, pasujący swoim kształtem też do samego zegarka. Na szczęście nosząc nie musimy tej dupki oglądać, widzimy zegarek z przodu, a tutaj znowu wygląda po prostu fantastycznie. Cena to pięć tysięcy euro. Dużo, dużo jak na zegarek z E T dwa osiem dziewięć dwa, jak zegarek, jak na zegarek od Rado, ale patrząc na to, że dostajemy coś na zintegrowanej bransolecie wykonane w całości z ceramiki o modnym w ostatnim czasie designie z przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
No, nie wydaje się to jakoś tak zaporowe, przynajmniej na tle dzisiejszej konkurencji i na tle dzisiejszych cen retailowych, a zapewne Rado będziecie w stanie wyrwać za nieco niższą kwotę. Podejrzewam, że to nie jest zegarek dla większości z Was, ale polecam chociaż przymierzyć, jeżeli będziecie mieli ochotę. Ja na pewno w trakcie wyjazdów, jeżeli będę widział na mapie miasta sklep z zegarkami Rado, to wpadnę zobaczyć, a może uda się tego pięknisia przymierzyć, bo bardzo mi się podoba. Podczas ostatniego komentarza wspominałem o nowościach z manufaktury Ebel i padło pytanie od Was w komentarzach, czy mogę polecić e, jakiś artykuł, w którym można dowiedzieć się nieco więcej na temat historii tego producenta. No, artykułu nie znalazłem, co prawda nie szukałem, ale nadal nie mogę Wam niczego polecić, niczego pod ręką nie mam, ale na kanale jednego z widzów mojego kanału pojawił się materiał o zegarku Ebel Classic X L z roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, przy okazji którego tutaj kolega wspomina właśnie o historii całej marki Ebel. Oczywiście załączę Wam tutaj link w komentarzu, wpadnijcie tam do niego na kanał, możecie obejrzeć recenzję zegarka Ebel Classic, a także dowiedzieć się czegoś więcej o samej manufakturze. A tutaj taki zaskakujący zegarek ze stratosfery tej branży od producenta, który do tej pory słynął z totalnie odjechanych projektów ogromnych rozmiarów. Greubel Forsey wypuścił teraz swojego pierwszego chronografa całkowicie zaskakującej estetyce, bo mamy tutaj do czynienia z kompaktowym zegarkiem o średnicy około trzydziestu dziewięciu milimetrów, z turbijonem, z chronografem typu flyback, kosztującym okolice dwóch milionów złotych. Tak, tak, nie przesłyszeliście. Ten zegarek kosztuje dwa miliony złotych. Ja nie będę się na temat ich zegarków mądrzył, bo moje doświadczenie z nimi jest praktycznie zerowe, ale no warto popodziwiać sobie chociaż na obrazkach. Wykończenia tego mechanizmu robią niewątpliwie niesamowite wrażenie. No, podejrzewam, że mając coś takiego można się na to gapić godzinami i nie będzie się nudzić. No, ciekawa premiera, ciekawa też ze względu na to, że jest to kolejny zegarek od takich producentów, którzy wcześniej uderzali właśnie w takie mocno futurystyczne, mocno awangardowe projekty pod kątem wizualnym, dostarczając bardzo duże zegarki krzykliwe, w których wszystko było widoczne gołym okiem. A tutaj dostajemy zegarek bardzo klasyczny. Podobnie można powiedzieć o zegarkach wypuszczonych przez H Y T w tym roku. I być może doczekamy się czegoś takiego od M B N F, może właśnie w takim najwyższym segmencie niezależnego zegarmistrzostwa zapanował właśnie trend na robienie normalnych zegarków, co byłoby całkiem miłe do zobaczenia, niekoniecznie do kupienia, bo to jest po prostu daleko poza moją strefą komfortu wydawania pieniędzy na zegarek. A tutaj zgoła odmienny przykład, odmienny względem poprzednio wspomnianego zegarka, czyli nowy Franck Muller Long Island Evolution seven Days Power Reserve, który jest zaprezentowany w, w takim bardzo nowoczesnym stylu, trochę przypominającym zegarki Richard Mille, czyli producenta, który zrobił użytek z języka projektowego zapoczątkowanego właśnie przez Franka Millera. Frank Miller jakoś nie potrafił tego przekuć na taki bardzo długoterminowy sukces, na, na coś, co będzie się z nimi jednoznacznie kojarzyło. Ta stylistyka została troszeczkę zawłaszczona przez Richard Mille, ale no Frank Miller nadal żyje, nadal walczy i próbuje wrócić na to poletko, tym razem prezentując nam taki właśnie prostokątny zegarek o bardzo nowoczesnej stylistyce, pozbawionej jakiejś odjechanej funkcjonalności, zwykły time only, ciekawą estetyką, ciekawymi wymiarami, bo nie jest to jakiś przytłaczająco wielki zegarek. Ma podobne wymiary do wspomnianego wcześniej Rado Anatoma, troszeczkę szerszy trzydzieści trzy, ale troszeczkę krótszy czterdzieści pięć i wysokość dwanaście milimetrów, więc podejrzewam, że nawet ja byłbym w stanie coś takiego nosić. Mechanizm również w takiej bardzo nowoczesnej stylistyce, przypominającej właśnie choćby zegarki Richard Mille. Cena też już bliższa temu, co prezentuje Richard Mille, bo kosztuje siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów. No, no ja sukcesu jakiegoś jednak nie wróżę. Seiko zaprezentowało swojego kwarcowego, napędzonego energią solarną chronografa z linii Prospex Speedtimer w kolorze tarczy, takim też modnym ostatnio, burgundowym, bordowym, czy jakby chcieć go zwać, który wygląda po prostu całkiem nieźle. Jest to limitowana edycja na rynek europejski. Zegarek ma trzydzieści dziewięć milimetrów średnicy, jakieś trzynaście milimetrów grubości. Mógłby trochę mniej, zwłaszcza jeżeli mamy tutaj do czynienia z mechanizmem kwarcowym, więc podejrzewam, że ta grubość jest wynikiem decyzji projektowej, a nie ograniczeń technologicznych wynikających z zastosowanego mechanizmu.
Poczytuję to jako lekki minus. Ma to wycięcie na pasek, którego ja bardzo nie lubię przy zastosowaniu tej bransolety. Wygląda to trochę średnio. No spójrzcie na to. Bransoleta ma bardzo takie obłe kształty i nagle takie ciach, proste wycięcie. No, w mojej opinii nie do końca to tutaj pasuje, ale no fani Seiko już mogli się przyzwyczaić do tego, że nie wszystko tam do siebie pasuje. Ale na pasku za to wygląda to bardzo fajnie. A zarówno pasek, jak i bransoleta jest częścią zestawu tego zegarka. Limitacja dwa tysiące czterysta sztuk, więc dla żadnego chętnego na ten zegarek zabraknąć nie powinno. Cena dziewięćset euro, wodoszczelność tego zegarka, bo o tym jeszcze nie wspomniałem, sto metrów. No całkiem fajna oferta. Vacheron postanowił, podobnie jak Rolex, również wejść w rynek zegarków używanych i otwiera swój program Certified Pre-Owned Program, w którym będziecie mogli kupić za cenę pewnie z trzydzieści procent wyższą niż z takiego otwartego rynku zegarki Vacherona z poprzednich lat, ale z gwarancją, z certyfikatem oryginalności i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są tutaj ciemniejsze strony tego wszystkiego, ze względu na to, że te zegarki po prostu będą sporo droższe, ale z drugiej strony uważam, że to było potrzebne. Katalog wsteczny Vacherona jest niesamowicie bogaty, a dostępność do wiedzy na temat tych zegarków jest bardzo ograniczona. O ile Patki czy Rolexy możemy prześledzić po każdej referencji, jesteśmy w stanie się o tych zegarkach dowiedzieć niemal wszystko. Tak w przypadku Vacherona jest to dość trudne. A w mojej opinii, zwłaszcza w drugiej połowie dwudziestego wieku, e, oni byli zdecydowanie najciekawszą manufakturą z tego wysokiego zegarmistrzostwa, jeśli chodzi o różnorodność designu. W, w tych katalogach wstecznych Vacherona są takie perełki, które są zdecydowanie ciekawsze niż wszystko, co od Patka, Rolexa wzięte razem do kupy. Więc być może istnienie tego programu pozwoli dowiadywać się nam wszystkim trochę więcej o zapomnianych już perełkach z ich katalogu. No ja na to przynajmniej liczę. Zapewne nie zdecyduję się nigdy na zakup z tego programu, ale mam właśnie nadzieję, że świadomość, wiedza o zegarkach Vacherona z drugiej połowy dwudziestego wieku będzie po prostu systematycznie poszerzana, bo im dłużej grzebię w tym temacie, tym bardziej jestem przekonany, że to jest po prostu ten next big thing, że te vintage'owe zegarki Vacherona wcześniej czy później wybuchną i ludzie dostrzegą, że To było coś znacznie ciekawszego niż zegarki od Patka, nie wspominając już o Rolexie. Tyle w temacie. Zobaczymy, co to będzie. Program zdaje się, że jeszcze nie wystartował, więc nie widzimy konkretnie, ile te zegarki drożej kosztują. Obserwował będę na pewno. Grönefeld, czyli ten holenderski, czy teraz jak to powinno się mówić, niderlandzki, niezależny producent zegarkowy oferujący bardzo zaawansowane w estetyce swojej i w technologii również zegarki kosztujące zazwyczaj kilkaset tysięcy złotych, zaprezentował pewnie trochę zainspirowany tym, co zrobił Hajime Asaoka ze swoim Kurono Tokyo. Zaprezentował tę właśnie niższą, tańszą linię zegarków, które nazywają się Grüne Manueel One. Z tym, że no, ciężko tutaj dostrzec mi jakąś wartość, serio. Te zegarki są bardzo e, wizualnie nijakie. No być może, okej, być może trochę te drogie zegarki Grönefelda przypominają, ale nie na tyle, żeby jednoznacznie się z nimi kojarzyć. Tak jak w przypadku Kurono Tokyo mieliśmy do czynienia z wyjątkowo pięknym, czysto japońskim designem, którego za dużo w takich cenach jak Kurono Tokyo oferował swoje zegarki nie było, a samo nazwisko Hajime Asaoki stojące za tym wszystkim dodawało trochę do tego pakietu, ale nie było kluczowe. Tak tutaj mamy takie zwyklaki z selitą na pokładzie kosztujące dwa i pół tysiąca euro. A przynajmniej na ten moment tak to widzę. Może zdanie zmienię, może jeszcze niewystarczająco długo się na te zegarki napatrzyłem, może coś mi tu umknęło, ale póki co fanem tej premiery nie jestem. Bulgari zaprezentowało tytanowego niebieskiego Octo Finissimo w limitowanej edycji Laurent Grasso. I niestety nie jest to żaden niebieski tytan, który mogliśmy oglądać na przykład na zegarkach de Bethune, gdzie ta jego niebieskość była wywołana procesem termicznym. Tutaj mamy po prostu powłokę P V D na zwykłym tytanie, e, tarczę z jakąś chmurką. No, w mojej opinii nic ciekawego. Choć z drugiej strony te wszystkie kolorowe Octo Finissimo, czy szary, czy czarny, czy niemalże biały w tej wersji Sandblasted Steel, bo on był bardzo jasny, czy ten z różowego złota, one wszystkie robiły fantastyczne wrażenie, więc podejrzewam, że niebieski będzie równie ciekawie wyglądał na nadgarstku, ale nadal dwadzieścia dwa tysiące euro za co? Sorry, to jest zwykłe Octo Finissimo z powłoką P V D. Nie rozumiem tej dopłaty do tej limitowanej edycji. Na Fratello mamy artykuł o zegarkach Laventure z komplikacją G M T i to chyba nie jest jakaś nowość teraz, ale chciałem o nich powiedzieć dwa słowa, być może ktoś z Was ich jeszcze nie widział, a warto zwrócić uwagę, bo jeśli chodzi o ich estetykę, są czymś świeżym, ciekawym, co świeżym to już może nie, bo od paru lat istnieją na rynku, ale jest to fajny dowód na to, Że na tym rynku jest naprawdę miejsce na praktycznie wszystko, bo Laventure to jest projekt kickstarterowy, który wprowadził na rynek zegarek wyposażony w selitę, kosztujący yy, niemałe pieniądze, bo mówimy tutaj o kwotach longinowo-tudorowych i nadal potrafi się wyprzedać w mgnieniu oka. Być może właśnie ta ograniczona podaż też po części stoi za sukcesem tego zegarka. Być może e, mieli po prostu farta, bo wpakowali się z tym zegarkiem, z tym swoim pierwszym zegarkiem w szczyt bańki zegarkowej i tego hype'u na zegarki na zintegrowanej bransolecie, ale mimo wszystko nadal trzeba docenić to, że e, nieistniejąca wcześniej marka potrafi wejść z przytupem na ten rynek, zaprezentować coś za naście tysięcy złotych i wyprzedać się w mgnieniu oka, głównie opierając się na ciekawym designie. Bo widzicie tutaj takie ziemiste kolory, tarcze typu sandwich, jaką widzimy choćby w zegarkach Paneraja. Ciekawy bezel z, tutaj prawdopodobnie ze szkła szafirowego, dobrze zalumiony, na zintegrowanej bransolecie wymiennej z gumowymi paskami i ze skórzanymi paskami, bo we wcześniejszych edycjach również takie były dostarczane. I nawet takie coś bez historii, bez tradycji, bez oszukiwania na temat jakiegoś egzotycznego miejsca produkcji potrafi się wyprzedawać, więc design is the king i to jest fantastyczne. To jest fantastyczne, że nadal samym designem mali przedsiębiorcy są w stanie ten rynek zawojować i nie muszą odwoływać się do jakiejś udawanej historii, do kupionego dziedzictwa, do zwykłego oszustwa i kłamstwa. Można? Można. Te zegarki tutaj, jak wspomniałem, napędzane Selitą S W trzysta trzydzieści kosztują powyżej dwudziestu tysięcy złotych. No to jest kupa pieniędzy. Ja sam osobiście bym go nie kupił, ale estetycznie bardzo mi się podoba. I jak widać, podoba się wystarczająco dużej grupie ludzi, by zapewnić byt tej firmie. Fajna rzecz. To by było na tyle z newsami w tym odcinku. Na sam koniec, bo zapomniałem, a już nie chciałem tego robić w trakcie. Wristwatch check dzisiaj na nadgarstku po raz kolejny Polaris w wersji w kolorystyce zgniłej zieleni. Jest to dziwny zegarek. Ta kolorystyka jest brzydka. Ja nie umiem spojrzeć na ten kolor zieleni pozytywnie, ale w jakiś niewytłumaczalny sposób na tym zegarku się sprawdza i przyjemnie się go używa, przyjemnie się na niego patrzy. Prawdopodobnie jego recenzja kiedyś na kanale zagości i już teraz do niej zapraszam. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia następnym razem.